Cześć! W dzisiejszym odcinku lektur zabiorę Was w podróż na wschód i tę podróż odbędziemy z Andrzejem Mellerem w książce pod tytułem Miraż – Trzy lata w Azji. Jest to książka, która akurat to wydanie, które Wam tutaj prezentuję, ukazało się w dwa tysiące dwudziestym roku i kiedy brałem tę książkę z półki, byłem przekonany, że jest to pierwsze wydanie tej książki i że rzeczywiście ona ukazała się w dwa tysiące dwudziestym roku. Sięgałem po tę książkę dlatego, że lubię pisarstwo Andrzeja Mellera i za to pisarstwo go lubię, które publikował w Tygodniku Powszechnym, i za pierwszą książkę, którą przeczytałem, czyli Czołem nie ma hien o Wietnamie, i sięgnąłem po Miraż z przekonaniem, że będzie to ciekawa i warta lektura. Po dokładniejszym przejrzeniu tej książki okazało się, że jej pierwsze wydanie miało miejsce w dwa tysiące jedenastym roku i te wydarzenia, które on opisuje, miały miejsce prawie dziesięć lat temu, ale już w czytaniu okazało się, że jest to największy plus tej książki. Andrzej Meller w dwa tysiące ósmym roku postanowił wyruszyć w podróż po wschodzie świata. Zaczyna od Europy i udaje się w głąb Azji, dociera aż na Sumatrę. Ta podróż trwa trzy lata i kończy się w dwa tysiące jedenastym roku wydaniem książki. Zaczyna swoją podróż Andrzej Meller od Gruzji. Wtedy tam w, zaczyna się wojna rosyjsko-gruzińska, Osetia i Abchazja. Te dwa miejsca wtedy są najgorętszymi miejscami na mapie Europy. Potem jedzie dalej Afganistan, Irak, Iran i tak dalej. Przesuwa się przez Indię, Pakistan do Sri Lanki, Birmy, Tajlandii i wszystkie te kraje odwiedza. Odwiedza je w momencie, w którym coś tam się dzieje, bo w tym samym czasie publikuje reportaże w Tygodniku Powszechnym i na gorąco to, co się dzieje w Azji, opisuje dla polskich czytelników. Tak jak powiedziałem, w każdym kraju, w którym Andrzej Meller się znajduje, dzieje się coś ważnego, bo jest to albo wojna rosyjsko-gruzińska, albo są to zamachy terrorystyczne w Indiach, ewentualnie talibowie próbują odzyskać władzę w Afganistanie, którą stracili po inwazji Amerykanów. Co najistotniejsze, to właśnie to, że czytając tę książkę po prawie dziesięciu latach od jej pierwszej publikacji i od tych wydarzeń, które wtedy miały miejsce, dochodzimy do takiego wniosku, że To, co wtedy Andrzej Meller pisał, to z kim rozmawiał i co ci ludzie mówili, po tych dziesięciu latach właściwie się potwierdziło. To znaczy na przykład przy okazji wojny w Gruzji takim głównym przesłaniem było to, że po tej wojnie, która trwała tam niedługo, bo niecały tydzień, kolejnym krajem, który zostanie zaatakowany przez Rosję, będzie Ukraina i po kilku latach to się potwierdziło. Dalej Andrzej Meller i jego rozmówcy byli przekonani o tym, że jeżeli wojska amerykańskie wycofają się z Afganistanu, to talibowie odzyskają tam władzę w bardzo krótkim czasie. Kolejnym tego przykładem jest Birma, gdzie w momencie, w którym Andrzej Meller tam był, rządziła jeszcze junta wojskowa, ale już wtedy wydawało się, że odda władzę, podzieli się władzą z opozycjonistami. I tutaj znowu Andrzej Meller i jego rozmówcy byli przekonani, że tak naprawdę wojskowi nigdy do końca nie oddadzą tej władzy, że będą chcieli rządzić krajem. I dzisiaj znów wiemy, że po krótkim czasie pokojowym zrobili przewrót i odzyskali pełnię władzy, odebrali opozycjonistom to, co jakiś czas temu im gwarantowali. Oprócz tej polityki i wojskowości Andrzej Meller pisze również o obyczajach, porusza kwestię tego, jak żyje się ludziom w danych krajach, jakie tam panują zwyczaje, opisuje kulinaria, opisuje sposoby spędzania wolnego czasu, dostępną rozrywkę w danym kraju. To wszystko jest w tej książce bogato ilustrowane. Andrzej Meller porusza często kwestię tego, jak traktowany jest obcokrajowiec w danym państwie, z czym musi się liczyć, jakie czekają go niespodzianki i na co powinien być człowiek przygotowany, odwiedzając te kraje. Część tych przygód Meller doświadczył osobiście i to też są bardzo ciekawe fragmenty. Książkę Andrzeja Mellera Miraż trzy lata w Azji znajdziecie w filii numer cztery przy Alei Wolności. Gorąco Wam ją polecam, bo jest to naprawdę ciekawa lektura, nie tylko ze względu na tę analizę polityczną, ale też na opis społeczeństwa i na język, bo Meller naprawdę pisze bardzo takim potoczystym językiem, co sprawia, że tę książkę czyta się bardzo dobrze, nie ma problemu z przyjmowaniem jej treści. Tego gorąco Was zachęcam do jej przeczytania. Tak jak powiedziałem, Aleja Wolności dwadzieścia siedem, tam ją znajdziecie. Ja dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia już niedługo. Cześć.